Tak, jak trafiłem na ten notatnik w tym tygodniu, po 20 latach, blisko 20 latach. Włosy na głowie, wszystkie trzy, jakie mi zostały. Spostrzegłem, jak bardzo odklejony byłem od rzeczywistości. Jak żałośnie <laughs> bezwartościowe wydają mi się teraz tamte cele. Skupiały się głównie na potrzebie imponowania innym oraz rozpaczliwym wołaniu: doceń mnie, kochaj mnie, podziwiaj mnie, zobacz, jaki jestem wspaniały. Popatrz, jestem tu. Jak wiele mi to powiedziało o mnie i wartościach, którymi się wtedy w życiu kierowałem. Jestem Radek Budnicki i witam Cię w podcaście Lepiej Teraz, który tworzę dla kreatywnych ludzi z pasją. Pamiętacie książkę Wielki Gatsby? A może ktoś z Was widział film z Leonardo DiCaprio w roli głównej, który grał właśnie Jay'a Gatsby'ego, głównego bohatera powieści Wielki Gatsby autorstwa Francisa Scotta Fitzgeralda. Jay Gatsby to tajemniczy milioner o fascynującej historii życiowej. Jego prawdziwe nazwisko brzmi James Gatz. W początkowych latach swojego życia był ubogim chłopcem pracującym dla bogatego przemysłowca. W opowieści Fitzgeralda słynie ze swojego ogromnego majątku, organizuje imponujące przyjęcia, imprezy w nadziei na przyciągnięcie uwagi swojej dawnej miłości Daisy Buchanan, która wyszła za bogatego dziedzica ogromnego majątku. Gatsby łaknie bogactwa i w tej pogoni za podziwem i sławą możemy zobaczyć próbę odzyskania utraconego uczucia właśnie Daisy, w której zakochał się kilka lat przedtem, przed narracją, którą czytamy. Ostatnio słuchałem tej książki jako audiobooka. Fajnie się tego słucha. Niesamowity język autora. On pisze o Jayu Gatsbym jako chłopaku bardzo szczerym, ale niestety wtedy ubogim, więc w tamtych czasach nie mógł sobie pozwolić na romans z dość bogatą dziewczyną. Mimo to próbował ją odzyskać. Romans nie wyszedł ze względu na jego wyjazd też na Wielką Wojnę do Europy. Wtedy Wielka Wojna, dzisiaj znana jako Pierwsza Wojna Światowa. Po powrocie z wojny Gatsby zaczyna nowe życie i właściwie nowe życie takie osnute tajemnicą. Buduje wokół siebie taką tajemniczą osobowość, inwestuje w przepych, spektakularne imprezy, aby przyciągnąć uwagę elit Nowego Jorku, o którego podziw i uznanie zabiega. Nie wiemy, skąd ma pieniądze. Jego życie jest pełne pozorów. Oczywiście później się dowiadujemy. Nie będę tego spoilował. Tajemnice związane z jego przeszłością budują taką atmosferę intrygi. Gatsby jest symbolem amerykańskiego snu, to się nazywa tak ładnie po angielsku American Dream, snu o osiąganiu sukcesu, gdzie poprzez ciężką pracę, determinację osiąga się właśnie pieniądze. Jednak mimo zdobycia bogactwa nie jest w stanie osiągnąć prawdziwego szczęścia, co podkreśla tragizm jego postaci. Daisy, namawiana przez Gatsby'ego do powrotu do niego, przyznaje, że pomimo zdrad męża wciąż go kocha. Gatsby okazuje się więc być tragicznym bohaterem tego niewątpliwie arcydzieła literatury światowej. Ale niewiele osób wie, że za kulisami tego sukcesu krył się też dramat autora, Francisa Scotta Fitzgeralda. Oklaskiwany za życia za swoje dzieło, Fitzgerald wewnętrznie walczył z poczuciem niespełnienia. Mimo tego, że osiągnął literacką chwałę, nie mógł uciec od obsesyjnego porównywania się z innymi, szczególnie tymi bogatszymi, bardziej wpływowymi. To czuje się w jego powieściach. Bogactwo, które zdobył poprzez sukces swojej książki, stało się dla niego zarówno więzieniem, jak i iluzją szczęścia. Gatsby, właściwie to postać fikcyjna, stał się dla Fitzgeralda takim lustrzanym odbiciem jego własnej próby osiągnięcia tego American Dream, gdzie ten materializm kolidował z autentycznym spełnieniem. To potrzeba autentycznego spełnienia artysty, który w nim siedział. Za jego życia sprzedał tych książek niewiele. Tak naprawdę boom na książkę rozpoczął się po jego śmierci. Trochę jak z Vincentem van Goghiem i jego obrazami. Mimo to właśnie jego porównania do bogatszych kolegów literackich tłumiło to dostrzeganie własnych osiągnięć. Być może właśnie największą ironią było to, że Fitzgerald mimo sukcesu nie odnalazł szczęścia. Przez tą zasłonę bogactwa, sukcesu przebijał smutek człowieka, który mimo wszystkich laurów nie odnajduje sensu i spełnienia w tym bezdusznym świecie bogatych. I ta historia Fitzgeralda chciałbym, żeby była dla was przestrogą, że nawet największe sukcesy mogą stać się pułapką, gdy porównujemy się do innych. To lekcja, że prawdziwe bogactwo kryje się w głębi naszej duszy, a nie w portfelu czy pozycji społecznej. Kiedyś szukałem miłości i uznania u innych, ponieważ dorastając bardzo rzadko otrzymywałem pochwałę lub uznanie, więc wszędzie tego poszukiwałem. Jaki był efekt? Skutkowało to wieloma rozczarowaniami.
To ja byłem tym pierwszym, który dzwonił do kumpla lub dziewczyny. Potem, gdy pojawiły się komórki, to ja pierwszy wysyłałem SMS-y. To ja planowałem randki. To ja myślałem, że jak ciągle będę zabiegał o ich uwagę, w końcu docenią moją wartość, co zdarzało się prawie wcale. I ta zmiana dokonała się kilkanaście lat temu, gdy mój stary kumpel jeszcze ze szkoły średniej, kiedyś uważany przeze mnie za przyjaciela, słuchajcie, kiedy on studiował w Warszawie, po studiach został już w Warszawie, podobnie jak ja po studiach zostałem w Warszawie, umówiliśmy się kiedyś na spotkanie, on po prostu na nie nie przyszedł. Było na konkretną godzinę umówione spotkanie przy domach centrum, potwierdzone SMS-em. Myślałem, że coś mu się stało. Dzwoniłem, nie odbierał. Poczekałem z 30 minut, to i tak więcej niż zwykle się czeka, nie jest to ten akademicki kwadrans, i poszedłem do domu. W końcu odpisał mi SMS-em następnego dnia, że mu po prostu się nie chciało. Wyobrażacie sobie? Wolał pospać. Coś wtedy we mnie pękło. Już wcześniej zauważałem u niego takie symptomy narcyzmu i gdy zakończyłem relację z tym człowiekiem, z dalszej perspektywy i dystansu zacząłem dostrzegać inne sytuacje i jego inne zachowania, które wskazywały, że nie był wart mojej uwagi. Dostrzegłem jego odrzucające poglądy polityczne, związane z nimi karierowiczostwo praktycznie, zakłamanie, obłudę. Do tego pracował w mediach, gdzie kłamstwo było na porządku dziennym. Zacząłem się zastanawiać, jak tyle lat mogłem zabiegać o jego aprobatę i czas. Kończąc tę relację, poczułem niesamowitą ulgę, wolność, jakbym pozbył się trucizny z organizmu. Pamiętacie może scenę z Władcy Pierścieni, w której Gandalf leczy duszę króla Theodena, króla Rohanu i on powoli, jego twarz, tak jakby z takiej twarzy zatrutego człowieka staje się pełna kolorów. Odżywa i młodnieje. Ze świata ciemności wraca do <laughs> światłości i życia. Tak właśnie ze mną się stało, kiedy zakończyłem toksyczną relację. Zawsze brzydziłem się nieszczerością i tworzeniem strategii w relacjach. Może dlatego byłem postrzegany jako mało okrzesany, bo chciałem być autentyczny, szczery, nie grałem, brzydziłem się gierkami. Ta autentyczność, szczerość jest kluczowa, jeśli chce się tworzyć trwałe związki z ludźmi. Szczerość nie oznacza oceniania i mówienia na głos wszystkiego, co w tobie siedzi na czyjś temat. A ty jesteś taki, a tu masz to, tu masz tamto, nie powinieneś robić tego. Nie. Szczerość oznacza lojalność, akceptację i wolność. Przestałem żyć życiem innych, skupiłem się na tym, jak ja sam spędzałem swój czas i na czym ja sam skupiałem swoją energię. Słuchajcie, niedawno przeglądając stare notesy sprzed blisko 20 lat trafiłem na notatki z warsztatu NLP, czyli Neurolinguistic Programming, czyli programowanie neurolingwistyczne, które było dość popularne 20 lat temu, takim nurtem rozwoju osobistego było dość popularnym. I tam mieliśmy dokładnie zaplanować i opisać na jednym z ćwiczeń naszą wymarzoną przyszłość.
Z najdrobniejszymi szczegółami dla wizualizacji. Proste ćwiczenie wizualizacji. I zjeżyły mi się włosy na głowie. Tak, jak trafiłem na ten notatnik w tym tygodniu. Po 20 latach, blisko 20 latach. Włosy na głowie, wszystkie trzy, jakie mi zostały. Spostrzegłem, jak bardzo odklejony byłem od rzeczywistości. Jak żałośnie <laughs> bezwartościowe wydają mi się teraz tamte cele. Skupiały się głównie na potrzebie imponowania innym oraz rozpaczliwym wołaniu: doceń mnie, kochaj mnie, podziwiaj mnie, zobacz, jaki jestem wspaniały, popatrz, jestem tu. Jak wiele mi to powiedziało o mnie i wartościach, którymi się wtedy w życiu kierowałem. Takie zachowania można szczególnie dostrzec teraz, analizując swoje media społecznościowe, sprawdzając motywy, jakie kryją się za tym, co i jak często pokazujemy na swój temat innym, pisząc posty, wrzucając zdjęcia, częściej zdjęcia. Często obcym ludziom pokazujemy. Jak tworzymy nasz wizerunek, czego oczekujemy w zamian, lajków, komentarzy, ignorowania, czegokolwiek, kontaktu, oceny. I teraz zamiast planować listy ludzi, <laughs> którzy mają należeć do grona moich znajomych, tak, bo znalazłem taką listę, słuchajcie, sprzed 20 lat i to nie były konkretne nazwiska, to były typy ludzi, jakich chcę przyciągać. Pozwoliłem, aby moje życie towarzyskie rozwijało się teraz organicznie. Już nie planuję. Z ludźmi, którzy są gotowi włożyć odrobinę własnej energii w relacje ze mną. Przestałem wymuszać interakcje na imprezach, spotkaniach towarzyskich. Dałem czasową przestrzeń innym, by wykonali ten pierwszy krok do kontaktu ze mną. To z wykładów Epikteta dowiesz się, że, cytuję, kiedy ktoś jest właściwie osadzony w życiu, nie powinien szukać aprobaty poza sobą. Tak, moi drodzy. Cesarz filozof Marek Aureliusz jako osoba publiczna spotykał się z ludźmi wiwatującymi na jego cześć, a potem musiał także znosić ich drwiny. Liczenie na czyjąś aprobatę to ślepa uliczka. Nie dowartościowuj się czyimś towarzystwem. Nie wpadaj w pułapki błędów myślowych, które mówią, że jak zobaczą cię z kimś atrakcyjniejszym, to będziesz postrzegany podobnie. To złudne kłamstwo. Miej odwagę być sobą. Szukanie opinii u innych, by poprawić swoje poczucie własnej wartości, jest ślepym zaułkiem. Kiedy szukamy akceptacji u innych, dajemy im władzę nad nami. Pozwalamy im kontrolować nasze szczęście, poczucie własnej wartości. To niebezpieczne, ponieważ oznacza, że nasze szczęście zależy od opinii innych ludzi. Stoicyzm uczy nas bycia swoim własnym sędzią i ławą przysięgłych. Moi drodzy, zanim przejdę dalej, chciałbym zaznaczyć, że ten odcinek powstał dzięki patronom z patronite.pl, którym dziękuję za wsparcie produkcji tych treści, które mam nadzieję poprawiają wasze życie. W aplikacji Patronite Audio czekają na Was już nowe odcinki premium. Właśnie dołączył już 7. odcinek pod tytułem 21 błędów, które ograniczają Twój rozwój i szczęście i wskazówka, jak je usunąć.
I tych odcinków tylko dla patronów jest coraz więcej, więc jeśli masz ochotę na dostęp do bonusowych treści, praktycznych lekcji, fascynujących historii, inspirujących biografii, lekcji z dzieł literatury, non-fiction, wejdź na patronite.pl /podcast lepiej teraz i ściągnij aplikację Patronite Audio dostępną na iPhony i telefony z Androidem. Wszystkim, którzy zdecydowali się wspierać mój podcast lub zdecydują się wspierać mój podcast, serdecznie dziękuję. Wiecie już, co ja zrobiłem, co robiłem źle, no ale jak uwolnić się od opinii tych innych ludzi? Pozwólcie, że zacytuję. Poniżaj się, poniżaj się sama, o duszo, by sama sobie zapewnić szacunek, nie będziesz miała czasu. Krótkie jest bowiem życie każdego człowieka. To twoje już się prawie do końca zbliża, a ty sama dla siebie nie masz szacunku, lecz szczęścia swego szukasz w duszach ludzi innych. Czemu cię zajmuje to, co się dzieje poza tobą? Zapewnij sobie chwilę wolną od nauczenia się czegoś dobrego i przestań błądzić w koło. Innego też rodzaju błądzenia należy unikać. Albowiem i ci są szaleni, którzy życie strawili w pracy, jeżeli nie mają celu, ku któremu kierują popędy wszelkie i w ogóle swoje myśli. Nie widziano jeszcze, by kto był nieszczęśliwy z tego powodu, że nie troszczy się o to, co się dzieje w duszy innego człowieka. Ci zaś muszą być nieszczęśliwi, którzy nie śledzą z rozwagą drgnień duszy własnej. A więc, gdy ktoś cię zaatakuje lub skrytykuje, wejrzyj w niego, pisał dalej Marek Aureliusz. Zobacz, kim jest. Przekonasz się, że nie musisz się męczyć, żeby zrobić na nim wrażenie. Moi drodzy, w tych fragmentach chodzi o to, że zbyt często ślepo akceptujemy to, co inni, chociażby też hejterzy, piszą o nas na przykład. I nie zatrzymujemy się my, by faktycznie zbadać, kim naprawdę są ci nienawidzący nas ludzie, obrażający nas. Nie wziąłbyś rady od złego kierowcy, ani w sprawie swoich finansów od kogoś, kto nic nie wie na temat pieniędzy. Nie powinniśmy też słuchać ludzi, którzy mówią nam, że nie jesteśmy dobrzy w tym czy tamtym, że zawiedliśmy tu czy tam, czy powinniśmy działać w taki czy inny sposób, jeśli nie szanujemy tej osoby i jej własnych wyborów, a mimo to ona daje nam różnego rodzaju oceny na nasz temat. Wejrzyj w te osoby, zanim posłuchasz jej opinii. Jeśli chcesz przestać dbać o to, co myślą inni, poświęć chwilę i spróbuj spojrzeć na tych ludzi na sekundę. Szybko przekonasz się, że nie ma się czym przejmować. Cytuję. Nie ma nieszczęśliwej istoty nad człowieka, który około wszystkiego się kręci i wnętrzności ziemi, jak mówią, bada i wysnuwa wnioski o tym, co się dzieje w duszach bliźnich. A nie widzi, że mu wystarcza jedynie obcowanie z demonem wewnątrz siebie i szczera dla niego służba. Służba zaś jego to utrzymywać go wolnym od namiętności i nierozwagi i niezadowolenia z tego, co się dzieje z woli bogów i ludzi. Co bowiem od bogów pochodzi, jest czcigodne dla ich doskonałości.
Czyny zaś ludzkie miłe są dla pokrewieństwa, a czasem jakby i politowania godne dla braku poznania złego i dobrego. A ślepota to nie mniejsza niż ta, która nie pozwala rozróżnić rzeczy białych od czarnych. Więc moi drodzy, przestańcie być niewolnikami opinii. Kolejny fragment, moi drodzy. Gdyby tak ktoś twe ciało oddał pod władzę pierwszego lepszego człowieka, jakżebyś wrzał z wściekłości? No ale kiedy ty sam własną swą duszę oddajesz pod władzę pierwszego lepszego, tak iż dusza ta wpada w niepokój i zamęt, kiedy on z ciebie szydzi, to czyż nie powinieneś się wstydzić z tego powodu? Moi drodzy, to są wszystko cytaty z Marka lub Epikteta. Seneka pisał bardzo podobne rzeczy. Jakbyś się czuł, gdybyś się stał niewolnikiem każdego człowieka spotkanego na ulicy? Każdy może zrobić z twoim osądem, co tylko chce i w efekcie z emocjami. Czy jesteś na przykład niewolnikiem hejterów? Czy nie lepiej być wolnym i nie reagować? Chamstwo to szaleństwo. Nie złość się na chorych. Pozbądź się obsesji na punkcie opinii innych ludzi. To przejmowanie się tym, co inni pomyślą lub powiedzą, wstrzymuje nas przed robieniem tego, co kochamy. Przestań być więźniem tego rozdwojenia między rozumem a swoimi instynktami. Twój rozum jest odpowiedzialny za twoje cele, marzenia i aspiracje. Instynkty utrzymują twoje ciało przy życiu. Dawno temu, owszem, gdy żyliśmy w plemionach, na prerii albo w dżungli, albo gdzieś w lasach, kniejach, by przetrwać, polegaliśmy na opinii innych i nasze życie zależało od akceptacji naszej grupy plemiennej, religijnej, rasowej, narodowej, rodziny, rodu. Ludzie najbardziej bali się wykluczenia, bo wykluczenie, ostracyzm, wygnanie z wioski równało się śmiercią. Nie było NFZ-u, nie było szpitali, karetki pogotowia, policji, ZUS-u. Nie istniały żadne pasy bezpieczeństwa, kiedy opuszczałeś wieś. Musiałeś liczyć tylko na siebie. Skaleczyłeś się, umierałeś. Nie było antybiotyków. Wykluczenie równało się śmierci. Teraz już tak nie jest. Więc to, co inni myślą, jest poza twoją kontrolą. Jedyne, co tym zyskasz, to strata czasu i odciąganie cię od ważnych rzeczy w twoim życiu, kiedy będziesz się tym przejmował. A ten czas, który przeznaczałeś na przejmowanie się opinią innych, możesz przeznaczyć na pracę nad sobą. Po co się przejmować i karać swoje ciało stresem? Reagując, przekazujesz władzę nad sobą innym ludziom. Osłabiasz swój rozum, racjonalne myślenie. Zamiast tego utnij kontakty z takimi ludźmi, negatywnymi, toksycznymi, emocjonalnie ludźmi. Skup się na tym, co jest dobre, wartościowe i wzbogaca twoje życie. Dziś już nie musimy się przejmować wygnaniem i odrzuceniem, bo mechanizmy społeczne, polityczne, technologie dały nam możliwość większej niezależności. Więc dziś już nie musisz się tak bardzo przejmować odrzuceniem z grupy. Zawsze możesz się przeprowadzić, zmienić znajomych, ograniczyć kontakty z nimi, możesz zmienić pracę, możesz zmienić miasto, kraj, dzielnicę. Nie masz już tych wodzów plemienia nad sobą, ani tłumów wpływających na ciebie, <laughs> którzy tak jak Jagnę z chłopów reymontowskich na gnojówce wywieźli za wioskę, na kraniec wsi Lipce. Tylko ty Zostajesz sam ze sobą. Przygnębiające, ale i uwalniające, bo ty jesteś odpowiedzialny za swoje życie. Ty i tylko ty. To jest uwalniająca myśl. Dla innych może być przytłaczająca, dla mnie jest uwalniająca. Gdy ludzie nic nie wiedzą o tobie, to nie interesują się twoim życiem. Przestań pokazywać swoje życie w internecie. Warto byś się skupił bardziej na zbadaniu obserwacji twoich własnych opinii na swój temat. Sprawdź, jak i dlaczego reagujesz tak, a nie inaczej na opinie innych na twój temat. Zbadaj swoje wartości. Sprawdź, czy według nich żyjesz, według swojej filozofii życiowej. Marek Aureliusz pisał: spokój przychodzi, gdy przestaniesz myśleć, co mówią, myślą, czy robią inni. Ważne, co ty robisz. Otrzymałem kiedyś list od słuchacza, który bardzo przejmował się ludźmi ze swojego miasteczka. Kiedyś mówiłem o tym w jednym z podcastów, ale dzisiaj powtórzę jeszcze raz. Jak mu odpowiedziałem? Odpowiedziałem mu dość brutalnie. Mój drogi, ludzie tak naprawdę nie interesują się tobą. I to jest dość egocentryczne myślenie, że jest inaczej. Nawet jak to zrobią, ocenią, coś powiedzą, a ten Józek coś tam robi, albo źle robi, albo nie robi, albo szuka pracy nie tam, gdzie trzeba, albo ma taką, taką pracę, albo taką żonę. Nawet jak to zrobią na chwilę, to zrobią to po to, by <laughs> odsunąć uwagę od siebie samych. A potem i tak wracają do swoich problemów. Ludzie oceniają zawsze według swojego kontekstu. Pamiętaj, że szczęśliwy i zadowolony z życia człowiek nie skupia się na ocenianiu innych, nie traci na to czasu. On interesuje się tylko tym, co on sam robi. Wyobrażasz sobie Roberta De Niro, który, nie wiem, w internecie hejtuje Brada Pitta, pisze o tym, jak ma swoje związki prowadzić, wychowywać dzieci, poznawać kobiety. To jest śmieszne wręcz. Nie rób z siebie ofiary, bo nią nie jesteś. Bierz odpowiedzialność zawsze za to, co robisz. Nie win nikogo i niczego za swoje życie. Spędzaj czas sam, polub samotność. Uniezależnij się od potrzeby obecności innych i ich akceptacji. Skup się na sobie i swoim wnętrzu. Ty jesteś swoim największym przyjacielem i ty, i tylko ty możesz być swoim największym wrogiem. Nie kieruj się opiniami ludzi, którzy żyją tak, jakby na szczęściu im nie zależało. Nie licz na innych ludzi i nie przeceniaj ludzkiego uznania, dlatego że jest nietrwałe, nieracjonalne często, niespójne i bardzo niestabilne. Ludzie są zmienni, tak jak ich emocje, potrzeby, wartości, sytuacje, interesy. Szacunek i uznanie ludzi są tak chwiejne i bezwartościowe, że często pojawiają się dopiero po śmierci. No popatrz na Scott Fitzgerald, dopiero jego książka stała się sławna po śmierci. Tolkien, jego dzieło, Van Gogh, jego dzieła, Nietzsche, już w ogóle, dopiero w XX wieku po śmierci stał się sławny. To jest najlepszy dowód na bezwartościowość i nielogiczność sławy. Nie smuć się ludzką niewdzięcznością. Najlepsza jest sława zdobyta przez osobę, która nie dba o to, o tą sławę, o to zabieganie, o Popularność. Taka zdobyta mimochodem, tak powiedzmy. Stwórz swoją własną opowieść. Prawdziwą odporność na krytykę dało mi stworzenie własnej opowieści o świecie, o mnie samym, moje własne wartości, moja własna hierarchia celów. To jest broń, tarcza na cudze oceny. Uodpornij się na nie. Kiedy skupisz się na swoim życiu i własnych celach, nie będziesz miał czasu na przejmowanie się cudzym życiem. I łatwiej będzie ci robić, co do ciebie należy, gdy będziesz miał plan i wiedział, do czego zmierzasz. Unikaj plotek, negatywnych opinii o ludziach. Nie wygłaszaj też tych opinii, nie potrzebuję. Nie jesteś jury w Mam Talent. Kto cię prosi? Nie musisz też chwalić ludzi nagle, bo dlaczego masz chwalić? Kim ty jesteś? Jesteś, nie wiem, Simon Cowell? Nie twórz plotek. Nie musimy wiedzieć wszystkiego, co ludzie mówią. Jak twierdził Epiktet w Diatrybach, gdyby ktoś na ludzkie języki był nieczuły jak skała, jaki pożytek miałby szyderca? Więc gdy zdarzy ci się pomyśleć, że ktoś cię odrzucił, zakwestionuj tę myśl. Napisz na kartce: dlatego, że mnie odrzucił, nie znaczy, że jestem taki i taki, lub taka, lub taka. Zadaj sobie pytanie. Czuję się niepewnie, bo pomyślałem. Napisz, co pomyślałeś. Zidentyfikuj tę myśl. Stestuj ją, sprawdzaj, czy jest prawdziwa. Sprawdź swoje przekonania. Na przykład, nie jestem wystarczająco dobry dla tej osoby. Nikt mnie nie lubi, bo nie nadaję się do żadnej pracy. Nie jestem w stanie zarabiać tyle i tyle pieniędzy. Kwestionuj te zdania. Dawaj kontrprzykłady, że nikt mnie nie lubi. Nie, lubi mnie ta i ta osoba. Więc słowo nikt jest bez sensu, jest nieprawdziwe. Możesz użyć dziennika też wieczorem. Zapisz te argumenty w dzienniku w czasie journalingu wieczornego. Wpisz dowody na to, że twoje negatywne myśli na swój temat są nieprawdziwe. Podaj przykłady, dlaczego są nieprawdziwe. Zrób taki przegląd swoich osobistych relacji z innymi ludźmi i sprawdź, jakie warto wprowadzić do nich zmiany. I pamiętaj, nie goń za ludźmi. Moi drodzy, jeszcze raz bardzo dziękuję. Przypominam, że w apce Patronite Audio czeka na Was kolejny specjalny odcinek premium, w którym mówię o moich błędach, które popełniałem w działaniu i myśleniu, których wyeliminowanie z mojego życia pomogło mi osiągnąć upragniony spokój i szczęście. Więc wejdź na patronite.pl /podcast lepiej teraz, ściągnij aplikację Patronite Audio i zapraszam do słuchania tych treści. Wszystkim, którzy zdecydują się wspierać mój podcast, serdecznie dziękuję i życzę Wam, by ten nowy, nadchodzący rok był dobrym rokiem. Do usłyszenia w 2024. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, mam dla Ciebie wyjątkową niespodziankę i podziękowanie za to, że jesteś częścią społeczności ludzi, którzy poszukują wolności i pragną panować nad swoim życiem. Jestem zaszczycony podzieleniem się z Tobą moim najnowszym e-bookiem, który napisałem z myślą o Tobie.
E-book nosi tytuł 7 potężnych lekcji życia wielkich stoickich mędrców do prawdy przez rozum. Jest rezultatem mojej pasji do filozofii stoickiej. Żeby go otrzymać, wystarczy, że wejdziesz na stronę lepiejteraz.pl i zapiszesz się na mój newsletter. E-book dostaniesz w pierwszym mailu. Bardzo dziękuję za wysłuchanie i do usłyszenia za tydzień.